Cześć wszystkim, witam w kolejnym vlogu, z tej strony Agro Szymanów. Dzisiaj vlog ze sprzedaży byków. Byki będą sprzedawane jutro. Mamy 24 październik. Jutro będą sprzedawane, mamy niedzielę, jutro jest poniedziałek, byki jadą, rano mają po nie przyjechać. Nagrywam, jak wyglądają przed sprzedażą. Tutaj jest te 6 sztuk, 3 sztuki limuzyn i te 3 sztuki tutaj Charolais, czy tam Blond Bakita. No widzicie, to jest na filmie. No, kamera tego nie oddaje w rzeczywistości, ale byki te białe już są naprawdę duże. No ładne, płaskie. Te są limuzyn trochę mniejsze, ale też są ładnie nabite. Ładnie są nabite. Byki w wieku 21 miesięcy. Jakoś tak, te białe, a limuzyny są jeszcze młodsze. One miały gdzieś może z 18, 20, no nie wiem, te mam gdzieś 20, 21 miesięcy. Te trzy sztuki są młodsze trochę od nich. Co jeszcze mogę powiedzieć? No i potem będziemy wykładać jakieś odsadki, to dalsza część filmu się pojawi, jak będą odsadki. Tamte Litwiny jeszcze trochę będą stały, gdzieś może do jakiegoś grudnia. Jeszcze z miesiąc, ze dwa postoją. Te już sprzedajemy, bo już są duże. No mówię, kamera nie oddaje, ale zobaczcie, to jest... Te karki to już im się ledwo mieszczą w te dziury od drabiny paszowej. I co? To chyba tyle. Tutaj w tej części. No byki te są ładnie umięśnione, widać, że są rasowe. Zobaczymy. Cena dogadana jest 13 zł brutto. No, czy tam dokładnie 12,95, no 12 zł netto. To wychodzi tam nie, bez paru groszy 13 brutto. Także cenę był się oglądać kupujący wcześniej, jeżeli powiedzieli, taką cenę uzgodniliśmy. I co? Chyba tyle. Dogram dalszą część, jak byki zostaną sprzedane. Te limuzyny też są bardzo ładne. Widać na kamerze, chyba będzie widać, jakie są płaskie. A tutaj Litwiny. Także chyba tyle. Jeszcze przejdę może wam do Herefordów pokazać. Tutaj jeden przeszedł do tych, a tak wyglądają Herefordy.
Tutaj jest ten jeden Simmental, bo przegnaliśmy go, bo do jednego brakowało. No, prawie jak one wygląda. Tak wyglądają nasze Herefordy. Teraz sobie akurat jedzą. Tutaj było podwalona pasza. Dobra, nagram dalszą część, jak będziemy sprzedawać byki. Cześć wszystkim. Witam w dalszej części vloga ze sprzedaży byków. Dzisiaj mamy 26 listopad. Nawet nie pamiętam, kiedy były tamte sprzedawane byki, ale chyba jeszcze w październiku. Chyba jakoś w październiku, nie pamiętam, nie powiem wam. Dzisiaj mamy 26 listopad. Tutaj te odsadki, które kupiliśmy, są już na około 2 tygodni. I tak, może od początku. Tamte byki, które widzieliście na początku, te 3 Limousin i 3 tam Charolais, może Blonda Kita, nie wiem, coś takiego. Zostały sprzedane, jak mówiłem, 12 netto, czyli to wychodzi tam bez paru groszy 13 zł brutto. Ich średnia waga była 760 kg. Także całkiem przyzwoicie, całkiem ładnie. Nie można narzekać. No, byki były w wieku 22, 20, między 22 a 20 miesięcy. No i tak, na te miejsce kupiliśmy, tutaj mamy, no tutaj przez ile będą jeszcze, przez gdzieś 2 tygodnie, tutaj mamy 14 sztuk odsadków, byczków, jak widać tutaj mieszanki z Limousin, są brązowe i czarne. I tutaj jeden, taka mieszanka jakaś, nie wiem z czym, może coś z BB, tak trochę wygląda, taki czerwono-biały, taki śmiesznie wygląda. Tutaj mamy zakupionych 14 sztuk, ponieważ przed świętami Bożego Narodzenia te sztuki jeszcze będą sprzedane za około gdzieś 3 tygodnie. Litwiny. Litwiny, no to z tego też się ukaże filmik, jak one wyszły. No jak mówię, te wyszły 760 kg, średnia waga po 12 zł netto za kilogram. Tutaj mamy kupione 14 sztuk. Byczki kupione, no może powiem po ile, po 3,5 tysiąca za sztukę. Waga około 250 do 300 kg. Byki no ładne, tak są płaskie, nie ma jakichś chudych. Zostały odrobaczone już u nas. Pasze też dobrze pobierają już.
Jak mówiłem, są u nas około 2 tygodni, może no jakieś około 2. No tak, tutaj mamy trochę ciasnawo, ale już nie mieliśmy się gdzieś zmieścić z nimi, a chcieliśmy od razu kupić sobie na 2 kojce odsadków. Także no tutaj im częściej po prostu ścielimy, no i no, mają sucho, także nie ma żadnego problemu, a jak się tamte byki sprzeda, to wtedy zostaną one rozdzielone na pół. Teraz w kojcu jest po 7 sztuk będzie, jak je rozdzielimy, bo jak mówiłem, tutaj 14. No i tak, byki, no one są z Mazur. Z Mazur, no jako odsadki, jak wiadomo, teraz sezon jesienny, to te odsadki są na sprzedanie, nie ma z nimi problemu, dlatego też zakupiliśmy, no bo był największy wybór, teraz czym później to już będzie coraz gorszy wybór tych odsadków. No i z jednego miejsca mamy tutaj 14. Także to jest z jednego stada, to jest jakiś może plus. Nie ma żadnych jakichś tam chorób przenoszonych czy czegoś, no wszystkie są razem. O, tak pokażę wam, wyglądają Litwiny. Jak ten biały się tu wygina. Też są ładnie, ładnie umięśnione, duże. Ale czym jaka wyjdzie średnia waga ich? Gdzieś będą u nas około roku, nawet nie cały rok u nas. Będą sprzedane, najprawdopodobniej przed świętami. Tak planujemy, ale jak wyjdzie, to jeszcze się zobaczy. Czy tam dalej, nie wiem, może jeszcze przejdę, pokażę. Tutaj mamy te z odpajalni. Też już są spore byki. No i tutaj dalej mamy Herefordy. Herefordy też ładnie rosną, odpukać. Mam tamtej wiatry już nie będę szedł, bo tam się nic nie zmieniło, tylko tutaj wam pokażę. Herefordy ładnie rosną, przybierają. Miały ścielone, więc mam dzisiaj suchutko. Ścielimy coś takiego około co 3 dni. Co 3 dni. No to nie jest jakaś tam... To jest, patrzymy jak mają mokro w kojcach, wtedy po prostu ścielimy, żeby miały sucho mniej więcej cały czas. No widać po nich chyba, że też są czyste, nie są jakieś ubrudzone w błocie, tylko ładne. Akurat tutaj jest, o, ten Simmental jest przygnany od tych, bo tutaj nam jednego brakowało, tu było jeden za dużo. Także tutaj mamy Simmentala, ale prawie jak Hereford, kolorystycznie pasuje do nich. No, tutaj mamy te też są w wadze już około 300, no chyba więcej niż 300 kilo mają. No i te to już naprawdę duże byki, spore. No zobaczymy jak wyjdą. No. A tutaj jeszcze odsadki. No. Jak mi się podobają osobiście, także to jest najważniejsze. Jak mówiłem, odrobaczone zostały. Nie wiem, jaki to był środek. Nie pamiętam. No, tak wyglądają. Wszystkie prawie są rogate. Chyba jest jedna sztuka jest bezrożna, z tego co widzę tutaj. Ale to już tam mały, mały szczegół. Ścielone mają często, że miały sucho. No teraz to tu mają ciasnawo trochę, ale jak mówiłem, będą rozdzielone przy sprzedaży tamtych sztuk. No i tyle.
Jakby coś miałem powiedzieć, zapomniałem. To chyba tyle w tym vlogu. Następna sprzedaż będzie tamtych, no to filmik też zobaczycie. No ten filmik się pojawił z opóźnieniem, bo trochę czekaliśmy na te odsadki około miesiąca po sprzedaniu. No i teraz jakoś tak nie nagrałem tego, tylko dzisiaj. No to jest chwila wyciągnąć kamerę i nagrać, ale jakoś tak nie wiem czemu. Nagrywam to dzisiaj dopiero, no ale filmik i tak zobaczycie i tak. Także wiecie mniej więcej, co się u nas dzieje. Sezon już mamy zakończony, wszystkie maszyny są pomyte. Mamy dzisiaj, jak mówiłem, 26 listopad. Na społeczności nie widzieliście tam, jak maszyny były myte, ciągniki, rozrzutnik, prasa i kombajn wydmuchane, nie były myte, dopiero kombajn będzie myty na wiosnę. No i tyle. Zachęcam Was do zadawania pytań do Q&A. Będziecie widzieć filmik na kanale niżej. Wcześniej był opublikowany. I to chyba tyle w tym vlogu. Piszcie, jakie są u Was ceny byków, jakie ceny odsadków, czyli byków już rzeźnych do uboju. No z tego co wiem, to ceny chyba nie spadły. Utrzymują się na tym poziomie tam między 10 a 13 zł, 12. No, także tyle w tym vlogu. Trzymajcie się, do następnego, cześć.